Jest to wiadomość od Wszechświata dla Ciebie. Jeżeli trafiłaś, trafiłeś na ten filmik, to posłuchaj. Pamiętaj jednak, że jest to czytanie ogólne, nie dla każdego, tylko dla osób, z którymi rezonuje. Jeżeli życzysz sobie sesję prywatną ze mną, to zapraszam do umówienia takiej sesji na priv. Mam tutaj kartę emocji. Zobaczymy osoba, o której myślisz, jakie ma emocje w stosunku do Ciebie. Jakie ta osoba ma emocje? O! Pierwsza karta to jest wdzięczność. Dwie spadły na podłogę, ale są zakryte, więc mam ich nie podnosić. Jak jest odkryta, to podnoszę. Jak zakryta, to nie. Dobrze. Jakie jeszcze emocje? Jakie jeszcze emocje ma ta osoba? Mamy trzy karty. Jest to osoba, która ma w sobie takie współczucie, empatię, ma w stosunku do Ciebie wdzięczność i zachwyt. Zobacz, tutaj ta osoba patrzy na drzewo, ale to drzewo może być symboliczne, możesz to być Ty, po prostu patrząc na Ciebie, popada w taki zachwyt, tak? Może tutaj być znaczące, że ktoś z Was ma psa lub psy, bo tutaj na dwóch kartach mamy psy, tak? Jeżeli się powtarzają, to znaczy, że coś tutaj to oznacza. Zobaczymy, o, już się tu nam karty odkręcają. Czego sytuacja dotyczy? Rozkład zaczyna się od śmierci. Śmierć. Zobaczcie, to jest taki wir nad kimś z nieba. Może ta karta oznaczać transformację, odrodzenie, bo widać, że ta osoba została postawiona w sytuację takiego dyskomfortu, czyli zawsze ten dyskomfort powoduje jakieś przemyślenia, tak? Jakiś rozwój, jest to takie zmuszenie przez ten wszechświat. Zobaczcie, zmuszenie, to takie tornado. Zmuszam Ciebie do refleksji nad sobą, tak? I blokuję Ciebie, to jest dwójka mieczy, blokuję Ciebie, nie dopuszczę Cię teraz do tej osoby, bo Ty masz przemyśleć, wyciągnąć wnioski. Masz usiąść I przemyśleć, tak? Przemyśleć. Tutaj na tej karcie w tym tarocie jest pokazane, że ta osoba ma takie muszle obok siebie, dary, natomiast czegoś nie widzi, tak? Czegoś nie widzi, po prostu nie docenia. I być może, że właśnie ta osoba przemyślała i wyciągnęła takie wnioski, że jednak poczuła tą wdzięczność i ten zachwyt, że ciebie ma i kim jesteś. Tak? To tak czuję to czytanie. Tak właśnie ja czuję to czytanie. No i co? I tutaj mamy wieżę. Wieża w tarocie może oznaczać interwencję wszechświata i właśnie taką rewolucję w życiu tej osoby. Rewolucję duchową, rewolucję fizyczną, psychiczną, duchową. I zobaczymy, co po tej rewolucji się pojawia w głowie tej osobie, w sercu tej osoby, tak? Zobaczmy, co się pojawia w głowie i w sercu tej osoby. No mamy tutaj kartę cesarza. Może to być twój mąż, może to być twój partner docelowy, może to być osoba, z którą jesteś w relacji i ta osoba chce być twoją docelową połówką, że tak powiem, tak? Czyli mieć z tobą trwały związek. Natomiast cesarz jest też osobą taką dosyć dumną, taką z dosyć wysokim ego i być może, że tutaj się coś wydarzyło takiego, że ten cesarz właśnie no przeliczył się, tak? Natomiast po tej właśnie wieży, po tej rewolucji myślowej i transformacji pokazuje mi się tutaj karta miłości, czyli karta asa kielichów, czyli tak jakby zaczął ten mężczyzna kierować się uczuciami, sercem, poczuł tą wdzięczność, tak, i ten zachwyt. No pokazałaś się i ty, królowa denarów, czyli no jest to taka osoba również na wysokim poziomie wibracji, mądra, zaradna, Mająca wszystkie cechy, z którymi cesarz może sobie nie do końca radzić, tak? Czyli taka nieuległa, bym powiedziała. I co tutaj jeszcze się nam pokaże? Jakby do czego doprowadza no ta transformacja i ta wieża. Tutaj pokazany jest chłód taki od strony no, tej kobiety. Jest obrażona. <laughs> I jak tutaj się to dalej potoczy? Jak się to dalej potoczy? Wyleciała mi karta, ale zobaczę jeszcze co pomiędzy. Zostawię ją sobie na deser, na koniec. Na pewno było tutaj dużo krzywdy, dużo smutku i dużo krzywdy. Co jeszcze? No, mam tutaj kartę siódemki mieczy, czyli było tutaj, no były jakieś oszustwa, jakieś kłamstwa, jakieś zatajanie czegoś, było coś nieuczciwego. I myślę, że sporo krzywdy ten mężczyzna mógł zrobić kobiecie, która pokazuje mi się również w Królowej Kielichów, czyli osobie takiej, której łatwo skrzywdzić, bo jest to kobieta bardzo wrażliwa. Bardzo wrażliwa, tak? I czy tutaj będzie jakieś porozumienie? Mężczyzna też pokazuje mi się w królu różdżek, czyli taki przystojny mężczyzna, taki magnetyczny, pociągający. I karta ósemki kielichów. Karta, która mówi o tym, że w tej relacji trzeba zupełnie zostawić przeszłość, trzeba wszystko odciąć, trzeba nie wracać do tego, co było, czyli wykorzystać to, że jest między wami miłość, bo jest to miłość obustronna, bo mamy tutaj obustronną miłość, tak? Zostawić to, nie wracać do tego i rozpocząć nowy etap w waszym życiu, ponieważ karty tutaj prognozują, to jest karta, która wcześniej już mi wyleciała, prognozują szczęście między wami i że dojdziecie do porozumienia. To jest dziesiątka pentakli, karta, która mówi o szczęśliwej rodzinie. Zobaczymy, czy nam coś dopowiedzą jeszcze karty wyroczni. Czy dopowiedzą nam tutaj coś karty wyroczni.
Weźmiemy spod spodu, bo mamy 30 sekund. No tutaj było, mało brakowało, żeby ktoś kogoś stracił, tak? Natomiast ta osoba miała fortunę w postaci tej kobiety, tak? Dlatego tutaj ta wdzięczność. No i szczęście. Pokazuje się między wami szczęście. Także bądźcie wdzięczni i szanujcie to, co macie.